Cześć, witajcie moi kochani. Dzisiaj kolejny test. Ostatnio mieliśmy na, tap na tapecie piwko w kegu. <clears throat> Prawie <clears throat> rok po dacie, a dzisiaj mamy coś nowego. Dzisiaj wrzucamy nowy typ. Typ filmików. Będziemy testować różne rzeczy, bo w końcu prepersi to prepersi, tak? Jeżeli mamy coś zbierać i czekać na nieoczekiwane, no to musimy czasami te zapasy sobie uszczuplać, testować, otwierać i dokupować nowe. Więc teraz sobie szynka wieprzowa mielona trzysta gram z zakładów w Łukowie. No taka powiedzmy szynka, szynka, piętnaście procent białka, tłuszcz pięć, dwa i dwa grama soli, węglowodany dwa, trzy. No taka naj, najtańsza, ale szynka, szynka to szynka. Więc moi drodzy, otwieramy sobie ją. Patrzymy na termin ważności, dwudziesty siódmy, o, zobaczymy, dwudziesty siódmy wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli mamy trzy miesiące, trzy miesiące po dacie. Zobaczymy, czy to w ogóle, słuchajcie, ma jeszcze jakiś, oprócz tego, że da się zjeść, czy to będzie jeszcze smaczne, czy to będzie miało aromat, czy to by jeszcze przypominało, słuchajcie. O, sekundeczkę. No już jesteśmy. Tak to wygląda, słuchajcie, nie ma żadnej pleśni, nie ma tutaj oczywiście galaretki, bo akurat te konserwy nie mają galaretki. E, no, jest miękkie, jest wilgotne. Za chwilę zobaczymy to sobie, słuchajcie. Tutaj już kanapeczki robię, że wycieram masełko z nożyka. Słuchajcie, no wygląda to tak, to jak karma psia, ale powiem tak, nie smakuje to już jak mięso, ale jest słone, jest aromat dymu wędzarniczego. No słuchajcie, wygląda na to, że to normalne, jadalne mięso. Za chwilę to przerzucimy na spodeczek, słuchajcie, i dokonamy oględzin. No i moi drodzy, tak to wygląda. W środku jest dosyć, dosyć fajne, wygląda jak mięso. Tak wygląda to na kanapce, jak typowo konserwa turystyczna. Wiadomo, nie jest to jakiś Sokołów, nie, to nie była w ogóle konserwa w cenie tam, nie wiem, jedenastu czy tam dwunastu złotych, bo są też takie naprawdę, że możecie kupić tam z, z, z Krakusa czy z Sokołowa, takie naprawdę mega, mega fajne mięsne. Jak również ze sklepu Dziki Preppers czy, czy ze sklepu e, Adolfa Kuldińskiego, bo cały czas ten sklep prosperuje. Są różne takie, naprawdę tego jest multum w internecie, możecie sobie zaopatrzyć takie konserwy, słuchajcie. I faktycznie trzymamy je sobie w szafce, trzymamy je sobie na spiszarce. W temperaturze do dwudziestu stopni, najlepiej czternaście, siedemnaście, zachowajmy ten, ten przedział, żeby nie było wahań ciśnienia, wahań temperatur i faktycznie może takie coś poleżeć wiele, wiele lat. Moi drodzy, w tej chwili jest względny czas spokoju.
W Polsce specjalnie nic się nie dzieje, sklepy są czynne, energia elektryczna dopływa do mieszkań, woda płynie, gaz też leci w rurkach, moi drodzy. Na razie jest wszystko w miarę dobrze. Ale nie wiadomo, czy kiedyś przyjdą czasy, że będziemy, słuchajcie, o taką puszkę będziemy się bili i stali w kolejce, bo nie będzie co do garka włożyć. Ciekawostka. E, takie coś, kiedyś powiedział, tego nie jeść, bo to jest konserwant. Jest trochę galaretki. Faktycznie może to być śladłe ilości konserwantu, gdyż jest tu na pewno użyty stabilizator. E trzysta trzydzieści, no to to jest, to już jest konserwant. E dwieście pięćdziesiąt to jest witamina C, moi drodzy. E, I E sześćset dwadzieścia jeden i E czterysta pięćdziesiąt jeden. Także możecie się wytrącać. A to białe tutaj w puszce, jak to poskrobiecie, to jest puszka metalowa, to jest tak zwana cynowane, cynowana puszka, słuchajcie, od, od wewnątrz, tak samo jak puszki, puszki od piwa, to też nie pijemy z aluminium, moi drodzy, tylko one są powlekane od środka substancją, także to nie jest tak, że piwo z puszki to śmierdzi blachą, bo jest bezpośrednio do blachy nalewane. Moi drodzy, nie. Możecie sobie wziąć, zrobić analizę chemiczną, rozciąć sobie puszkę od środka, wywinąć drugą stronę i zobaczyć, co tam się znajduje. Podobnie jest z taką puszką, jakby to nie było pokryte tym białym, to po prostu zaraz by nam to zardzewiało, moi drodzy. <clears throat> Zachęcam do internetu zobaczyć, można sobie kupić maszynkę do robienia takich puszek. Puszki kupić sobie w postaci pustej, słuchajcie, i sami sobie możecie wekować, tyldylizować oczywiście i po prostu sobie wytwarzać takie rzeczy. Ale pytanie, czy to nie wyjdzie na to samo, co zakup w hurtowni. Ja uważam, że wyjdzie na to samo. Szkoda czasu i nerwów, moi drodzy. Także, moi drodzy, tak to wygląda. Słuchajcie, ja sobie jeszcze tutaj, o, usznę sobie kawa. Mm. Da się przeżyć. Słuchajcie. Także tu bym ostrożny do prepersów, że mówią, że pięć dziesięć lat. Po dacie to może leżeć, moi drodzy. <clears throat> Leżeć może. Ktoś kiedyś otworzył nawet konserwę trzydziestoletnią niemiecką. Była to twarda jak kamień, ale też dało, dało się zjeść ją. E, cóż mogę powiedzieć? Może w dawnych czasach, słuchajcie, nie używano tylu konserwantów, bo jak kupicie dobrej marki takie, takie coś, czy będzie golonka, czy, czy żeberka w kapuście, czy po prostu konserwa turystyczna, czy nawet po prostu szynka, czy coś takiego, to nie potrzeba używać żadnych E. Wystarczy sól i pieprz i dobra tyldylizacja, czyli e, po prostu wielogodzinna, w kilku, kilkudniowa etap pasteryzacji. I wtedy nie musicie dodawać konserwantów różnych E, azotanów, saletr i Bóg wie co jeszcze. Ja się z Wami żegnam, życzę smacznego, trzymajcie się ciepło. Taki dzisiaj krótki filmik. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.